Dzień dobry. Z okazji zbliżających się świąt chciałbym Wam życzyć tego, czego sam najbardziej potrzebuję, czyli odpoczynku. Życzę Wam, żebyście mogli bądź potrafili spędzić te kilka dni tak, jak macie ochotę. Bez telefonów, maili, galopujących terminów wszelakich, żeby Wasza rodzina przypomniała sobie wreszcie, jak wyglądacie, żebyście mogli posiedzieć, porozmawiać, przeczytać jakąś książkę, wyspać się, no i zjeść wtedy, kiedy akurat macie ochotę, a nie wtedy, kiedy uda Wam się usiąść choć na pięć minut w samochodzie. Do tego dość istotne dużo zdrowia. W sumie kiedy zdrowia nie ma, to wszelkie inne problemy diametralnie tracą na znaczeniu i przestają być istotne. Tyle prywatnych życzeń ode mnie jako człowieka. Jako mechanik życzę Wam przede wszystkim bezawaryjności, żeby te Wasze auta nie przysparzały Wam problemów, niezależnie od tego, czy kupiliście je sercem czy rozumem. Niech Was cieszą mimo tej swojej niedoskonałości, niech Was zawsze dowiozą do celu na własnych kołach, ale też dbajcie o nie, bo czasy aut niewymagających serwisu minęły bezpowrotnie i nie zanosi się na to, żeby kiedykolwiek miały wrócić. Zaś jako psikacz podwoziowy ja Wam życzę zdrowej blachy wszędzie, gdzie taka powinna się znajdować. Żebyście nie mieli jakichś rdzawych snów, dylematów, czy wdać się w romans z piaskarką, czy może spędzić gorącą noc z migomatem. Teraz może jeszcze trochę spraw organizacyjnych. Jako że nadchodzi okres zmniejszonej aktywności opryskowej, to będzie też trochę mniej tak zwanego kontentu. Za to będzie trochę treści zastępczej i zaległej. Jutro albo pojutrze, może pod choinkę, może odrobinę później, podaruję Wam wspomnienie pewnego pięknego jesiennego dnia z pewnym też może i pięknym, a na pewno nietuzinkowym samochodem. Możecie to oglądać przez całe święta albo i dłużej. Na pewno starczy dla wszystkich. Co po świętach? Po świętach będzie kontynuacja Forda, bo wiadomo, że jak coś ma wyjechać do świąt, to nie zawsze wiadomo do których. I to trzeba się przyzwyczaić do tego, po prostu nie, nie próbować tego zmienić. Tak już jest w tej branży, a im bardziej branża jest renowacyjna, a nie konserwacyjna, tym niestety jest gorzej. Potem będzie już zapewne nowy rok, no a nowy rok to nowa ja, więc pojawi się trochę nowości, będą też jakieś postanowienia noworoczne, Takie noworoczne, które już tam któryś rok z rzędu przepisuję z kartki na kartkę co rok, bo akurat w tym poprzednim, który aktualnie się kończy, czy tam rok, czy dwa lata temu, brakło czasu na ich realizację, bo trzeba było pracować. To wszystko. Niech nam zakończy nadzieja na lepsze jutro, bo no wciąż jednak mocno wierzę, że kiedyś będzie lepiej. Podsumowując, żeby nie przedłużać, w dniach od dwudziestego trzeciego grudnia bieżącego roku do czternastego stycznia przyszłego roku firma będzie zamknięta i kontakt ze mną będzie co najmniej utrudniony, także jeśli ktoś wpadnie na pomysł, żeby na przykład dzwonić w święta, po świętach, w Sylwestra, w Nowy Rok o szóstej rano, no to może się okazać, że po prostu się nie dodzwoni. Po tym terminie spróbujemy się odnaleźć gdzieś w nowej rzeczywistości i będziemy dalej robić to samo, co robimy do tej pory, czyli szybko, dobrze i tanio, ale no nie wszystko naraz i nie wszystko łącznie. Życzę Wam zatem udanego odpoczynku jako najważniejsze, zdrowia jako najważniejsze drugie. Wychylcie kielich zamiast go spawać, a rdza niech omija wasze progi.